Cześć, jestem Marika i chciałabym z- em, YouTube'ować z wami y, razem, z czego mnie zaimp- zainspirowała y, taka mm, jedna dziewczyna, nie będę zdradzać kto, y, na pewno, y, ale jestem jej fanką, ob- oglądam jej filmy od początku. Em, Jest bardzo zakręcona, ale to już nie ma znaczenia. E, trochę słów o sobie. Mm, Jestem osobą z dobrym poczuciem humoru. Mhm. Tak, jestem osobą po- z dobrym poczuciem humoru, jestem dobrze wysportowana. Um, co ja lubię robić? Ogl- nie. No też oglądać telewizję, czego naj- najczęściej robię. No i trenuję siatkówkę już od ponad czterech lat. Ym, co mogę powiedzieć? Ech, ja pitole. E, To moje ulubione słowo. Ja pitole, ja pitole. Bym mogła to powtarzać sus milion razy, ale to nie ma sensu. Mm. No niedługo są święta, ja dopiero zaczynam vlogować. Będę chciała być z wami jak najdłużej, ale, ale, no ale. Chcę być z wami jak najdłużej, chociaż próbuję już vlogować od ponad roku czasu, chyba od roku czasu, ale tak gadam i gadam. To nie ma chyba trochę sensu, co, ale chcę dostać fajny prezent od Mikołaja. Zrobiłam sobie fajnego koka. Teraz niedawno. No tak, niedawno. No i co? Hem. Chcę pojechać do kina. A, no i chyba nie będę miała czasu nagrywać te vlogi w wtorki. Wtorki i środy. Tak, we wtorki i środy. We wtorki i środy chyba nie będę miała czasu, czasu nagrywać vlogi, dlatego że będę wracać z drugim kursem, no bo jestem dojeżdżającą z tych dojeżdżających. Mieszkam daleko, daleko, daleko od mojego miasteczka. Uczę się w Czaplinku, tak? Mam bardzo dużo przyjaciół. Lubię. Lubię mieć przyjaciół. Jestem szalona, wiem o tym, ale lubię być szalona. Patrzcie, jakie mam skarpetki. Fajne, nie? Mam syrę, która ma czterdzieści dwa rozmiar. No dobra, co ja będę się powoli zbierać. Co miałam wam powiedzieć, to powiedziałam. No i jeżeli chcecie, żebym dalej nagrywała filmiki, to subskrybujcie i piszcie w komentarzach, na, na jaki temat mam na jaki temat mam Oglo- na, no, robić filmiki. No i mam nadzieję, że będę miała jak najwięcej oglądalności, chcę być lubiana. No, no to co? To wszystko, pa!